3, 2, 1, Ameryka Południowa.
Farfan.
Tak. Nie wiem, kto to.
Jefferson Farfan, Peru.
Nie wiem, kto to.
Biorę to.
Milan!
Nie.
Nicea!
O kurde, no, spoko. Fajnie wygląda.
Elegancka.
No a to by się polówka, ty co ty? No dajcie mi jakoś polówka wreszcie, przynajmniej w tym idzie chodzić.
Fajna, fajna, mi się podoba.
Elegancka,
fajnie siedzi. 3, 2, 1, prawonożny. Mancini.
Boże, ej, co to jest prawonożny? Boże, ja już miałem taki blackout po tym prawonożny.
3, 2, 1.
Holandia. Ej, naprawdę.
Kluivert.
No ta, no Patryk.
3, 2, 1. Arsenal. Partey.
3, 2, 1, Chelsea.
City. Sterling. 3, 2, 1.
Wygrał Mundial.
Neuer.
3, 2, 1,
PSG. David Luiz.
Bez koszulki.
3, 2, 1, numer 10. Hatem Ben Arfa.
Dziesiątkę miał, ale jeden sezon grał.
3, 2, 1.
Gol w finale Ligi Mistrzów. Lewandowski.
Nie.
W finale?
Nie.
W finale nie strzelił.
Dominik za kamerą daje dwa kluby. Ten, który pierwszy da, dostaje koszulkę. I tak po kolei.
Liverpool, Bayern.
Douglas Costa!
Jaki Douglas Costa? On grał w Liverpoolu? Gravenberch. Gravenberch na pewno grał.
No tak.
Boże, ja mam na myśli Luis Diaz.
No.
Zmieniłem z lewej na prawo. Mam nadzieję, że nie będę żałować.
Błagam, powiedz Barcelona! Czuję, że Atletico dostał.
O, fucky.
O, lepszy klub z Madrytu!
Ale koszulka ładna, ale nie ten Madryt.
Barcelona, Inter.
Dobra, powiem, Ibrahimowicz.
Kurde, dobrze.
Luis Figo też chyba.
Dobrze, no.
Dobra.
No ja tą chciałem i mi się nie podoba, że ty to wziąłeś.
No i zostaje mi ta...
Pokaż się. Co ty masz?
Fiorentina!
A no.
Ładna.
No ładna, no ładna, ładna.
No oni mają nowe logo teraz w ogóle.
Jeszcze fioletowe.
To jest kappa, nie?
Co tu ma ciekawego?
Jak myślicie, ej?
No, ej Boże, nie. Czekaj, w pierwszym momencie myślałem Norwich, ale to nie jest Norwich.
Napoli. MSC? Co to jest?
Nie, MSC to jest marka.
No bo tu pisze klub, dlatego mam zasłania.
Ej, czekaj.
Nie mam pojęcia.
No.
Serie A. Milan.
Milan! Ej!
To jest chyba wyjazdowa.
No wyjazdowa albo trzecio.
Trzecio.
No nie wiedział w ogóle.
No, pierwszy raz widzę.
Kurde.
I tą nowość znajdziecie tylko na sklepie Piłkarski Box sezon 2025-26. Zobaczcie u nich na sklepie i pokażcie, pochwalcie się w social mediach, co wy dostaliście.